S4T4NUS i Serafina prezentują
Marcin Przewoźniak.
Gang Fajniaków na tropie Stefka.
<laughs> Bycie eko!
Jest fajne.
Gdzie jest Stefek?
Gramy w zielone?
Zawołał Dyzio. Wolę w niebieskie! Odpowiedziała mu Wiola, która dopiero co upudrowała sobie na błękitno czułki i skrzydełka. Ja też! Ja też chcę grać w niebieskie! Krzyknęła Frania. Wyczarowała wielką wodną piłkę i podrzucała ją nosem tak wysoko, że Wiola musiała uważać, by nie wpaść na mokrą przeszkodę. A ja chcę grać w czerwone i złote! Ha, ha, ha! Julka zaśmiała się i rozbujała na swojej jarzębinowej huśtawce.
Oj, przestańcie się kłócić. Zagrajmy w zielone.
Marudził Dyzio.
A nie możemy grać w biało-czarne?
Szczeknął Piotruś, goniąc zająca dookoła wielkiego drzewa, na którym fajniaki miały swoje domki. Piotruś złapał zająca. Zawołał Berek!
Berek!
I teraz to zając ścigał Piotrusia. Pieskowi podskakiwały w biegu puchate uszy, a zającowi długaśne.
A ja? A ja? A ja zagrałbym w szare. W szare jak ja.
Krzyknął zając.
Chyba nigdy się nie dogadamy.
Zmartwił się Dyzio. Mam pomysł, zawołała Wiola. Stefek zawsze marudzi, że się bawimy bez niego. Tak, ale gdy go zapraszamy, to nie ma czasu, zauważyła Julka. Zgadza się. Zapytajmy go więc, w który kolor mamy grać. Wtedy wszyscy przystaniemy na jego propozycję. Dobry pomysł? Spytała Wiola.
Świetny!
Świetny! Ucieszyły się fajniaki. Zawołajmy Stefka. Wiola zgromadziła przyjaciół wokół siebie i odliczała. Trzy, cztery, wołamy! Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku! Poniosło się po lesie, ale smok Stefek się nie pojawił. Zawołali więc jeszcze raz. Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku! Stefku!
Stefku.
Odpowiedziała im cisza. Wiola poleciała do Stefkowego komina i po chwili wróciła. Nie ma go! Po prostu zniknął! Oznajmiła przyjaciołom.
Nie podoba mi się to.
Dyzio był szczerze zmartwiony.
Ani mnie!
Zawtórowała mu Julka.
Stefek zawsze wraca na noc do domu, a tymczasem już zaszło słońce, a jego nie ma. Hmm, może znalazł sobie jakiś inny komin?
Zastanawiała się Frania. Zanim ktoś zdążył odpowiedzieć, Piotruś nastroszył sierść, postawił uszy, węszył, słuchał i wreszcie zaszczekał.
Ktoś wzywa pomocy! Jest głęboko w lesie! Boi się! Jesteśmy fajniaki, prawdziwe z nas błyszczaki. Wszystko o przyrodzie wiemy, każdemu pomożemy.
Zawołali Dyzio, Piotruś, Julka, Frania i Wiola.
Supermoce! Do dzieła!
Dodał Dyzio.